Witajcie, nazywam się Marcin Smorgum Lelątko i chciałem was zaprosić razem z naszym partnerem, firmą Intel Polska, na relację z Intel Extreme Masters Kolonia. Już w najbliższy weekend zaczynamy od piątku, godzinka osiemnasta, to czas na studio przedmeczowe, przedeventowe, gdzie porozmawiamy sobie z Disem i z Bikerem na temat tego, co będzie się działo podczas tych weekendowych rozgrywek w League of Legends. Potem w sobotę około godziny dziesiątej startujemy już z relacją na żywo, prosto z Kolonii, gdzie najlepsze drużyny zmierzą się w turnieju z pulą nagród osiemdziesiąt tysięcy dolarów. Oczywiście będzie to podzielone na dwa osobne wydarzenia. Turniej dla pro, w którym zobaczymy między innymi Fnatic, Gambit, Cloud nine czy C L G oraz turniej dla tych drużyn pseudoamatorskich, mówię pseudo, bo to wielkie nazwy, między innymi S K czy Ninjas in Pyjamas. To, co, to wszystko zostanie okraszone dodatkowymi aktywnościami, które dzięki firmie Intel zaowocują wygraniem przez kogoś z Was procesora i dysku S S D. Oczywiście koszulki, kubki od E S L będą do wygrywania również dodatkowo razem z naszymi gośćmi, wśród których między innymi Veggie i LeoFromKorea czy Team G F Gaming, e, będziemy organizowali aramy, jakieś mecze pokazowe, więc dużo, dużo dodatkowych aktywności. Za biurkiem komentatorskim Dis, Maiko, Biker i ja będziemy im towarzyszyć z kanapy troli. To wszystko już w najbliższy weekend. Bądźcie z nami i z firmą Intel Polska w studiu E S L T V. Zapraszamy!